Wstyd. Czy Bóg chce, byśmy się wstydzili siebie? Cytat. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala przygnębionych na duchu. Księga Psalmów, Psalm 34, werset 19. Nie dał nam bowiem Bóg ducha bojaźni, ale mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 1, werset 7. Refleksja. Wielu ludzi nosi w sobie wstyd nie tylko z powodu swoich błędów, ale także z powodu tego, kim są. Czasem jest to wynikiem trudnych doświadczeń, czasem wychowania, a czasem oczekiwań, jakie stawia przed nami świat. Człowiek zaczyna wierzyć, że nie jest wystarczająco dobry, wartościowy czy kochany. Ale czy Bóg chce, byśmy tak patrzyli na siebie? Bóg stworzył każdego człowieka na swój obraz i podobieństwo. To oznacza, że nie jesteśmy przypadkowi ani bezwartościowi. Nie ma człowieka, który byłby dla Boga niewystarczający. Wstyd, który sprawia, że odrzucamy siebie, nie pochodzi od Boga. Pochodzi z ran, jakie nosimy w sercu, i z kłamstw, w które uwierzyliśmy. Jakie są skutki wstydu wobec siebie? Oddziela od Boga. Zamiast zwracać się do Niego po uzdrowienie, człowiek czuje się niegodny Jego miłości. Niszczy relacje. Ktoś, kto nie akceptuje siebie, ma trudność z otwarciem się na innych. Hamuje rozwój. Poczucie, że nie jestem wystarczająco dobry, może prowadzić do rezygnacji z własnych talentów i możliwości. Jak uwolnić się od niezdrowego wstydu? Przypominać sobie, że Bóg kocha mnie takim, jakim jestem, nie takim, jakim myślę, że powinienem być. Skupić się na prawdzie. Nikt nie jest doskonały, ale każdy jest cenny w oczach Boga. Pracować nad akceptacją siebie, nie poprzez pychę, ale poprzez uznanie, że Bóg nie popełnia błędów w swoim stworzeniu. Czy patrzę na siebie oczami miłości Boga, czy oczami ludzkiego osądu? Czy wstyd, jaki noszę, pochodzi od Boga, czy jest ciężarem, który powinienem oddać Jemu? Bóg nie chce, byśmy odrzucali siebie. On chce, byśmy nauczyli się patrzeć na siebie z miłością i wdzięcznością za dar, którym jesteśmy. Pozdrawiam Cię ciepło, Twój przyjaciel. Z Bogiem.